Witamy Państwa. Chcieliśmy poinformować, że wraz z panem Marcinem Kierwińskim jako posłowie warszawscy złożyliśmy dzisiaj na ręce marszałka Sejmu, ale także za pośrednictwem internetowego specjalnego systemu interpelację. Interpelację dotyczącą skandalicznej decyzji ministra Szałamachy, która zabiera Warszawie 200 milionów przewidziane na ten rok na odszkodowania z tytułu mienia zabranego tak zwanym dekretem Bieruta. To nie pierwsza taka szykana wobec Warszawy, ale widzimy, że Warszawa będzie w tej chwili karana za to, że nie rządzi Prawo i Sprawiedliwość w tym mieście. Czy to pierwsza i nie ostatnia decyzja, czy też wszystkie decyzje dziś, te, które związane są ze współfinansowaniem różnych projektów, także z budżetu państwa, będą traktowane podobnie. Bo przypominamy, kwota 200 milionów była wpisana do budżetu na 2016 roku, ma ustawową podstawę prawną, to jest ustawa o reprywatyzacji i z tego tytułu sukcesywnie rok po roku z budżetu państwa płyną środki właśnie na to mienie odszkodowawcze i w związku z tym uważamy także, że minister Szałamacha naruszył podstawę prawną. A ponieważ uważamy to za rzecz karygodną, poprosiliśmy jako klub Platformy Obywatelskiej o rozszerzenie porządku obrad obecnej sesji o punkt, który byłby informacją rządu na ten temat. Marszałek Kuchciński nie przyjął co prawda w tej formule wniosku Platformy Obywatelskiej, ale skierował nasz wniosek do Komisji Skarbu i 30 marca ten wniosek będzie prawdopodobnie rozpatrywany.
Szanowni Państwo, kwestia reprywatyzacji warszawskiej, kwestia tak zwanego dekretu Bieruta to jeden z najważniejszych problemów hamujących rozwój Warszawy. 3 lata temu polski Sejm przyjął specjalną ustawę, nowelizację ustawy, która pozwala przez 3 kolejne lata, w roku 2014, 2015 i 2016 wspomóc samorząd warszawski kwotą 200 milionów złotych na odszkodowania z tytułu nieprawnie zabranego przez władze komunistyczne majątku. Przez 2 lata te pieniądze trafiały do Warszawy, wspomagały Warszawę, wspomagały warszawiaków. Dzięki temu możliwe było realizowanie wielu ważnych dla warszawiaków inwestycji. Dziś jesteśmy zdumieni, że rząd Prawa i Sprawiedliwości zdecydował się te pieniądze Warszawie zabrać. I pytamy się bardzo wprost, czy to jest kara za to, że Warszawa i warszawiacy są niepokorni wobec PiS-u, że nie głosują, że Prawo i Sprawiedliwość od 2006 roku nie wygrywa tu wyborów. Czy to jest kara za to, że warszawiacy nie zdecydowali się w referendum zmienić władz Warszawy. Czy wreszcie to jest kara za to, że w ostatnich wyborach parlamentarnych kandydat z miejsca numer 1, kandydatka z miejsca numer 1 przeskoczyła samego prezesa o znaczącą liczbę głosów. Mamy poważne podejrzenia, ponieważ jest to któraś z kolei szykana dotycząca samorządu warszawskiego. Mamy wrażenie, że właśnie tak to się odbywa. Te samorządy, zwłaszcza tak ważny samorząd jak warszawski, jest szykanowany przez Prawo i Sprawiedliwość. I w tym miejscu zwracamy się z apelem do pana prezesa Kaczyńskiego, żeby wpłynął na swoich ministrów, aby to, co było obiecane w Warszawie, było respektowane. Pan prezes Kaczyński wtedy, gdy pracowaliśmy nad tą nowelizacją ustawy, głosował za tą nowelizacją, mimo że cały klub Prawa i Sprawiedliwości wtedy nie zdecydował się poprzeć tej ustawy. Pan prezes Kaczyński jako poseł warszawski poparł tą nowelizację, więc teraz, panie prezesie, Warszawa raz jeszcze potrzebuje, żeby pan wpłynął na swoich ministrów. Skoro wtedy nie był to pusty gest polityczny, to teraz naprawdę oczekujemy na aktywność. Od kandydata na prezydenta Warszawy w ostatnich wyborach samorządowych, pana Jacka Sasina, słyszeliśmy, że Prawo i Sprawiedliwość, jak dojdzie do władzy, rozwiąże problemy reprywatyzacyjne. To była wielokrotna deklaracja. I co widzimy? Że Prawo i Sprawiedliwość rozwiązuje te problemy poprzez zabieranie pieniędzy Warszawie. Czyli Prawo i Sprawiedliwość tak naprawdę pogłębia kryzys Warszawy, jeżeli chodzi o dekret Bieruta. Panie ministrze, panie pośle Jacku Sasin, no jako były kandydat na prezydenta Warszawy ma pan okazję chociaż w tej sprawie dotrzymać słowa danego warszawiakom. Jesteśmy przekonani, będziemy walczyć o te pieniądze, bo jesteśmy przekonani, że te pieniądze Warszawie się należą. Jesteśmy przekonani, że Warszawie są bardzo potrzebni. Jesteśmy przekonani, że warszawiacy nie zasługują, aby ich karać politycznie. Politycznie za to, że nie wybierają Prawa i Sprawiedliwości.
Te 200 milionów oczywiście to jest koszt przerzucony na obywateli, na podatników warszawskich, bo tylko w taki sposób można te zadośćuczynienia realizować, ale Warszawa sobie poradzi. Natomiast tego rodzaju działanie po prostu uważamy za nieuczciwość. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.